Konserwacja i zachowanie miejsca pamięci. Najistotniejszą wartością pozostałości po Auschwitz-Birkenau jest autentyzm, a najważniejszym celem działań konserwatorskich jest jego zachowanie. Mijający czas sprawia, że coraz poważniejszym problemem miejsca pamięci staje się stan obiektów byłego obozu, dlatego też większość prac skupia się na zabezpieczeniu i ochronie tych najbardziej zagrożonych. Walka z czasem, destrukcją historycznej przestrzeni poobozowej jest dzisiaj największym wyzwaniem i wspólną odpowiedzialnością.
Konserwacja w tym miejscu ma bardzo szczególne znaczenie, dlatego że służy zachowaniu pamięci. Wszystkie obiekty, którymi się zajmujemy, i myślę tutaj zarówno o obiektach budowlanych, jak i muzealiach, archiwach, mają służyć każdemu, kto będzie chciał pochylić się nad tym miejscem, czyli nad prawdą o Auschwitz, nad bardzo tragiczną i smutną historią, która jest szansą dla każdego, kto odwiedza to miejsce, na to, aby podjąć pewną refleksję. To naprawdę bardzo wyjątkowe miejsce właśnie z punktu widzenia konserwacji, bo nie chodzi o zachowanie samej materii dla jej jakby egzystencji, ale chodzi o to, żeby człowiek, który tutaj przebywa, miał szansę dotknąć tego miejsca, tak? Miał szansę zrozumieć to miejsce, o ile w ogóle można to miejsce zrozumieć.
Obiekty dawnego obozu Birkenau to nie są zwykłe obiekty muzealne czy historyczne, to nie są dzieła sztuki. Dla każdego konserwatora, który zajmuje się tą tematyką, podstawowym problemem jest filozofia. Jak przeprowadzić konserwację, żeby maksymalnie zachować historię tych obiektów i to wszystko, co świadczy o tym, co tutaj się wydarzyło na tym terenie. To bardzo trudne, aby wykonać konserwację w taki sposób, aby praktycznie była ona niewidoczna i podkreślała cechy tego obiektu, a nie zacierała ich. I to jest taka nasza generalna zasada, którą stosujemy podczas opracowywania programów prac konserwatorskich i podczas prowadzenia prac konserwatorskich. Wiadomo, że mamy bardzo szerokie spektrum możliwości technicznych, preparatów, ale zawsze staramy się wybrać taką metodę, która, i to jest w sumie najtrudniejsze, taką metodę, która właściwie dla osoby, która tutaj przyjeżdża, jest nierozpoznawalna. Zależy nam na tym, żeby te obiekty wyglądały jak najbardziej autentycznie, żeby wszystko, co dodajemy, było dodawane jedynie w tym momencie, kiedy jest to niezbędne i wyjątkowo konieczne.
Musimy pamiętać, że są to obiekty, które są odwiedzane przez ponad 1 milion osób rocznie, więc muszą spełniać określone warunki bezpieczeństwa, muszą funkcjonować jako obiekty, które są zwiedzane. Ale prace konserwatorskie powinny mieć na celu głównie podkreślenie charakteru tych obiektów i wyeksponowanie historii tego miejsca.
Ale właśnie ze względu na tą specyfikę i na tą chęć takiego maksymalnego zachowania autentyzmu, a tym samym umożliwienia tego bezpośredniego, optymalnego kontaktu osób zwiedzających, odwiedzających z tym miejscem, wymaga to od nas bardzo, bardzo specyficznego podejścia. Zależy nam na tym, aby kontakt tej osoby był jak najbardziej autentyczny, prawdziwy, bezpośredni. I zachowanie tego miejsca w tej formie jak najbardziej oryginalnej daje tą właśnie szansę. Konserwator musi zrobić wszystko, aby ta rozmowa, ten dialog był jak najmniej zakłócony poprzez nowe, dodane elementy. Dlatego ta zachowawcza konserwacja jest tutaj tak trudna.
Znajdujemy się na terenie byłego obozu koncentracyjnego Auschwitz II-Birkenau. To ogromny teren o powierzchni 171 hektarów, na którym zachowało się kilkadziesiąt budynków powstałych w czasie funkcjonowania obozu oraz ponad 300 ruin, które również znajdują się pod opieką konserwatorską. Budynki to zarówno obiekty murowane, których większość przetrwała do naszych czasów, oraz kilkadziesiąt obiektów drewnianych, z których właściwie jedynie niewielka ilość przetrwała do dnia dzisiejszego. Zachowane baraki drewniane dawnego obozu Birkenau to w przeważającej części baraki więźniarskie, które reprezentują jeden typ konstrukcji. To były tak zwane baraki stajenne. Były to baraki, które były powszechnie używane przez armię niemiecką i na potrzeby funkcjonowania obozu były w jakiś tam sposób adaptowane, dostosowywane właśnie jako baraki więźniarskie mieszkalne lub sanitarne, lub również kuchenne, magazynowe. One pełniły przeróżne funkcje. Baraki drewniane były obiektami tymczasowymi. Już z samej zasady były to konstrukcje, które były łatwo demontowalne, była możliwość przenoszenia tych obiektów. Także trudno mówić o tym, że były to obiekty, które miały przetrwać bardzo długi czas. W tym momencie te obiekty Stoją już na tym terenie ponad 60 lat. Stan zachowania obiektów jest bardzo różny. W zależności od tego, jak dawno poddawane były kompleksowej konserwacji, są takie obiekty, które są dość dobrze zachowane, ale również takie, które wymagają natychmiastowej ingerencji czy wręcz zabezpieczania, aby przetrwały jak najdłużej. Wiadomo, że obiekty drewniane to obiekty, do których trzeba powracać i trzeba je pielęgnować właściwie przez cały czas. To obiekty drewniane, czyli sam materiał podatny na różnego rodzaju czynniki niszczące. Najbardziej skuteczne są wszelkie kompleksowe zabiegi konserwatorskie, czyli takie, które właściwie pozwalają zabezpieczyć całość obiektu. I takie też prace wykonujemy teraz, czy będziemy wykonywać przy 5 barakach drewnianych. Prace te polegają głównie na zabezpieczeniu konstrukcji, na impregnacji drewna, bo wiadomo, że z czasem drewno traci swoje właściwości, również na impregnacji ogniochronnej, ponieważ musimy odpowiednio zabezpieczać obiekty przed wszelkimi czynnikami, które im zagrażają. Po takiej konserwacji obiekt jest w pełni bezpieczny. Zmieniamy zazwyczaj jego posadowienie, tak żeby konstrukcja cała była stabilna. Co jest ważną rzeczą, te obiekty pierwotnie posadowione były na palach. W obecnej chwili właściwie te pale zachowały się w formie reliktów, które odnajdujemy w ziemi. One już od dawna nie stoją na palach drewnianych, tak jak to było w czasie funkcjonowania obozów. I z tego względu właśnie jednym z pierwszych etapów prac są właśnie prace związane z fundamentami. Oczywiście cała konstrukcja, ze względu na to, że można ją zdemontować i przewieźć do pracowni, jest demontowana i cały proces konserwacji drewna przeprowadzany jest w pracowniach konserwatorskich, gdzie wykonywane są wszelkie prace związane z wymianą zniszczonych elementów i te prace staramy się ograniczyć do minimum. Oczywiście niezbędna jest również impregnacja wzmacniająca, ogniochronna, impregnacja, która zabezpiecza przed rozkładem biologicznym. I taki kompleksowy proces daje nam pewność, że przez kilka, kilkanaście kolejnych lat te obiekty będą bezpieczne i że przetrwają jak najdłużej. Podczas prac konserwatorskich często zdarza się, że dowiadujemy się o obiekcie czegoś nowego. Prowadzimy zarówno prace ziemne, jak i prace związane z elementami drewnianymi.
Niektóre elementy są demontowane na czas konserwacji i ponownie montowane. I to są takie momenty, kiedy podczas właśnie demontażu czy oczyszczania jakichś elementów znajdujemy ślady konkretnych osób, które podpisały się na jakiejś desce, które wyryły na niej swój numer obozowy. To jest taka niesamowita szansa na poznanie historii kolejnej osoby, która była kiedyś w danym obiekcie. Bardzo często znajdujemy przedmioty różnego typu, które z pewnością należały do więźniów, ale bardzo często właśnie konkretny przedmiot czy ślad na obiekcie można już skojarzyć z konkretną osobą, znaleźć numer obozowy, sprawdzić, kim taka osoba była, stworzyć historię kolejnego człowieka. Być może dowiemy się czegoś, czego jeszcze w naszym archiwum nie ma i czego jeszcze nie udało się do tej pory stwierdzić.
Jednym z najważniejszych obecnie projektów konserwatorskich prowadzonych przez muzeum jest współfinansowana ze środków europejskich konserwacja pięciu drewnianych baraków dawnego obozu Auschwitz II-Birkenau. Dwa spośród nich to baraki szpitalne, kolejne dwa pełniły funkcję baraków sypialnych odcinka kwarantanny, a ostatni to barak sanitarny, w którym mieściły się latryny i umywalnie.
Ponieważ pierwsze doświadczenie konserwatorskie z drewnianymi barakami mamy już za sobą, te prace teraz odbywają się coraz bardziej płynnie i coraz mniej spotyka nas niespodzianek. Początki prac były trudne ze względu na to, że rozpoznając dopiero obiekty, musieliśmy opracować bardzo szczegółowo metodykę pracy, biorąc pod uwagę zarówno względy konserwatorskie, jak i możliwości, które oferuje nam rynek. Trochę trwały badania, próby i eksperymenty prowadzące do opracowania programu prac konserwatorskich i do jego modyfikacji. Teraz jednak ten etap mamy już za sobą i prace odbywają się bardzo płynnie. Jesteśmy zadowoleni z osiąganych rezultatów. Zabiegi konserwatorskie w zasadzie są dosyć powtarzalne, podobne do tych, które były przeprowadzone poprzednio, a ponieważ metodyka pracy została bardzo szczegółowo ustalona przy poprzednich pracach, teraz jest nam już trochę łatwiej.
W tym roku zakończyliśmy dwa baraki drewniane. Barak B171 na odcinku kwarantanny. Prace te zostały zakończone w miesiącu sierpniu, natomiast barak B80 został zakończony we wrześniu. Konserwacja tych baraków obejmowała prace kompleksowe całego baraku.
Dotyczyły one elementów drewnianych, dotyczyły one również prac związanych z posadowieniem baraku, jak i również prac wykończeniowych wewnątrz każdego z tych baraków. W tym roku przekazaliśmy dwa kolejne baraki do konserwacji. Miało to miejsce w miesiącu czerwcu. Prace te są podobne jak w poprzednich remontowanych barakach, czyli najpierw są one przed demontażem oznakowane, które ułatwią ponowny montaż baraku, przewiezione do pracowni wykonawcy i tam poddane zabiegom konserwatorskim i stolarskim. W następnym roku, czyli w 2011 roku, w lipcu zostanie przekazany ostatni już barak, barak B155 i również zostaną wykonane podobne zabiegi, które będą obejmowały kompleksową konserwację, jak i remont pod względem budowlanym, czyli związane z posadowieniem, wzmocnieniem elementów konstrukcyjnych baraku. Barak 166 i B210 po demontażu został przewieziony do pracowni konserwatorskiej wykonawcy i w tym momencie trwają tam prace stricte związane z wzmocnieniem strukturalnym elementów drewnianych. Natomiast wszystkie prace związane z fundamentem, z pracami ziemnymi zostały na ten rok zakończone. Teren wraz z wszystkimi pozostałymi elementami został zabezpieczony na okres zimowy. Wszystkie prace, które zostały zaplanowane na ten rok, zostały zakończone pomyślnie i zgodnie z wytycznymi i harmonogramem, choć pomimo niesprzyjających warunków atmosferycznych było to niełatwym zadaniem dla wykonawcy.
W tym momencie jesteśmy właściwie na półmetku projektu związanego z konserwacją 5 drewnianych baraków i trzeba powiedzieć, że jesteśmy wyjątkowo zadowoleni z pracy naszego wykonawcy, który dysponuje znakomitym zespołem bardzo dobrze wykwalifikowanych specjalistów i znakomicie wywiązuje się z powierzonego mu zadania.
Całość prac przy konserwacji pięciu drewnianych baraków zakończona będzie w drugiej połowie 2012 roku. Projekt realizowany jest przy wykorzystaniu dofinansowania ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata 2007-2013.